Istnieje niezliczona ilość rankingów historycznych władców, królów, królowych, sułtanek, sułtanów i niemal zawsze zestawia się tych ludzi, biorąc pod uwagę jako kryterium oceny ich dokonania. A gdyby tak zrobić to inaczej, bardziej subiektywnie, tak jak nie powinno się tego robić, ale ja i tak to zrobiłem. Panie i panowie, drodzy widzowie, przed wami ranking 10 najseksowniejszych władców w historii. Zapraszam serdecznie. Tytułem wstępu powiem wam, że materiały, które będziecie za chwilę oglądać, powstały przy użyciu sztucznej inteligencji. W zasadzie w taki sposób, że wrzuciłem do niej dostępne portrety albo zdjęcia osób, które za chwilę wam pokażę i sztuczna inteligencja starała się przerobić to na jak najbardziej realnie wyglądający obrazek. Drugą sprawą jest to, że mój wybór był całkowicie subiektywny i być może macie inny. Jeżeli słyszeliście o jeszcze jakichś władcach, których chcielibyście zobaczyć, napiszcie o tym w komentarzach, a być może spodobałby Wam się odcinek przedstawiający dla odmiany tych najbrzydszych. Teraz natomiast przejdźmy już do naszego zestawienia. Numer 10. Cesarzowa Sisi. Zestawienie otwiera kobieta, która w historii zapisała się głównie tym, że była żoną austro-węgierskiego cesarza Franciszka Józefa, ale źródła nie skąpią też opisów jej urody. Z drugiej strony jest to na tyle współczesna postać, że oprócz całej masy portretów i opisów dysponujemy także fotografiami, z których wynika, że cesarzowa Elżbieta, albo jak kto woli Sisi, była całkiem niezłą laską. Miała około 164 cm wzrostu, fajną figurę, wydatny biust i zajebistą talię. A do tego wszystkiego potrafiła o siebie zadbać. W swojej komnacie w pałacu w Wiedniu miała m.in. drążek do podciągania się i całą masę innych przyborów do ćwiczeń i codziennie rano robiła trening cardio. Numer 10. Nefertiti. O tej babce wiemy już zdecydowanie mniej i niestety nie zachował się żaden jej portret. W tym wypadku musieliśmy bazować w 100% na popiersiu, które wygląda w taki sposób. Dlatego dorzuciliśmy jeszcze opis tego, jak mniej więcej mogła wyglądać. W sumie ta pozycja jest dosyć ryzykowna. Z jednej strony niektóre źródła podają, że Nefertiti była piękniejsza od samej słynnej królowej Kleopatry. Z drugiej jednak strony w dzisiejszym świecie nie jesteśmy w stanie tego zweryfikować, a według wspólnej inteligencji prezentowała się ona w taki sposób. Więc jeśli waszym typem jest kobieta mająca nieco więcej opalenizny, myślę, że może przypaść wam do gustu bardziej niż Austriaczka.
Numer 8. Cezar Borgia. Generalnie już na etapie zbierania materiałów do tego filmu uznałem, że przedstawienie w nim wyłącznie kobiet byłoby zbyt dużym spłyceniem tematu, zwłaszcza że historia nie poskąpiła wielu męskich władców, którzy prezentowali się całkiem nieźle i <laughs> moim skromnym zdaniem, zajebiście to wychodzi teraz, moim skromnym zdaniem jednym z najprzystojniejszych mężczyzn. Kurwa, muszę... Chwila. Jako stuprocentowo heteroseksualny mężczyzna postanowiłem przyznać 7. miejsce w moim rankingu Cezarowi Borgii, który tak prezentuje się na portrecie, a tak prezentuje się według sztucznej inteligencji. O samym Cezarze już kiedyś opowiadałem Wam na kanale, natomiast jest to dosyć wiekowy odcinek i w sumie można by go kiedyś zupdate'ować. Tym bardziej, że historia gościa, który zrobił sobie spodnie ze skóry swojego wroga, będąc jednocześnie kochankiem swojej siostry i synem papieża, zarysowuje się dość ciekawie. I chyba właśnie doprowadziłem do demonetyzacji tego filmu, który oglądacie, więc na pocieszenie zostawcie mi tą łapkę w górę, bardzo Was proszę. Numer 7. Maria Stuart. Maria Stuart była XVI-wieczną królową Szkocji, a przez chwilę także żoną następcy francuskiego tronu. W zasadzie tak długo, aż ten następca francuskiego tronu nie umarł. Taka ciekawostka. Już źródła współczesne Marii opisywały ją jako niezwykle piękną kobietę. Jeden kronikarz zanotował, że posiadała cerę bez skazy. Innymi słowy, nie był to typ kobiety, której można czytać alfabet Braille'a z twarzy. I jednocześnie był to ten typ laski, która, nazywając rzecz po imieniu, nie ma dupy, ale nadrabia to biustem. Poza tym piękne, zadbane, brązowe włosy i moim skromnym zdaniem najlepsze outfity ze wszystkich władców, których Wam dzisiaj pokazuję. Oto Maria Stuart w wersji AI. Numer 6. Franciszek Walezjusz. Również wspomniany przeze mnie wcześniej mąż Marii cieszył się dobrym wyglądem i myślę, że zdecydowanie mogłaby być to jedna z tych par, która robiłaby całkiem niezłe zasięgi na Instagramie, tym, że wyglądała ładnie osobno i jeszcze ładniej ze sobą razem. Franciszek był wysokim, wysportowanym, dobrze zbudowanym facetem. Umięśnionym, z włosami, które jak na tamte czasy były krótkie, ale jak na współczesne nazwalibyśmy jej w sumie włosami długości średniej, może nawet długiej. No i do tego delikatny zarost. Co prawda, jakby wiecie, tutaj taka ciekawostka, że kiedy pokazałem siostrze obrazek Franciszka wygenerowany przez AI, stwierdziła, że to nie jest raczej heteroseksualny facet. Nie mamy dowodów, źródeł mówiących o tym, że Franciszek Walezjusz miał upodobania w mężczyznach. Miał żonę, zajebistą żonę, a tak wygląda w wersji AI.
Numer 5. Kleopatra. I to jest chyba jedna z pierwszych postaci, o których taki człowiek, powiedzmy, niezainteresowany historią, myśli w momencie, kiedy powiesz mu: ej, jakie znasz ładne królowe z przeszłości. I faktycznie, według opisów Kleopatra miała niesamowity wygląd, wręcz oszałamiający. I faktem jest też to, że potrafiła z niego korzystać, bo najpierw uwiodła między innymi Juliusza Cezara, ale dużo mniej mówi się o tym, że po śmierci Cezara dawała dupy jego przyjacielowi, Markowi Antoniuszowi, chociaż to podobno była miłość życia. Nie, o Kleopatrze też możemy kiedyś zrobić odcinek. Sztuczna inteligencja oddała taki wizerunek Kleopatry. I tutaj warto przy okazji zwrócić uwagę na fakt koloru jej skóry. Wbrew temu, co miał czelność przedstawić chujowy serial Netflixa, Kleopatra nie była czarna, ponieważ Kleopatra z pochodzenia była Greczynką, ale o tym opowiem Wam innym razem. Teraz wróćmy do rankingu, do miejsca czwartego, na którym zdecydowałem się umieścić Henryka V. W tym miejscu jeszcze raz przypomnę Wam moją orientację, a potem dam Wam powód, żeby w nią zwątpić, bo po prostu zobaczcie tego gościa. On jest piękny. Jakby... <laughs> Nie wiem, moim skromnym zdaniem robotę u typa robią włosy. Dzisiaj może taka fryzura nie jest niczym, co bardzo rzuca się w oczy, ale w tamtych czasach normą dla mężczyzn były włosy do ramion, więc myślę, że ta odważna, jak na tamte czasy fryzura, która pasowała do wizerunku, do kształtu twarzy Henryka, bardzo mu pomagała. To, co jest ciekawe, to fakt, że Henryk przeżył w swoim życiu prawdziwą przemianę bohatera. Zaczynał jako zbuntowany, zakompleksiony nastolatek z problemami. Zachowywał się w zasadzie tak jak student pierwszego roku, czy każdego kolejnego w sumie też, mający bogatych starych i chodzący na różne imprezy za ich pieniądze. W zasadzie to był jednym wielkim żulem w czasach swojej młodości i wszyscy z wielkim niepokojem zapatrywali się na to, kiedy Henryk w końcu zasiądzie na tronie. I nagle w chwili przejęcia władzy Henryk spoważniał i zapisał się w historii jako jeden z najlepszych władców Anglii i do tego jeden z najładniejszych. Numer 3. Izabela de Valois. To z kolei laska była żoną jeszcze innego króla Anglii, ale pochodzącego z tej samej dynastii co Henryk, czyli Edwarda II. O ile sam Edward, jak wskazują portrety i ekranizacja jego historii, nie był zbyt przystojnym facetem, chociaż to jest oczywiście subiektywna opinia i każdy może mieć swoją. Natomiast jego żona, która była wysoka, szczupła, miała bardzo ładne kręcone włosy, cerę bez skazy i wydatny biust, jak to opisywali współcześni kronikarze, zarysowuje się całkiem ładnie, a tak spojrzała na to sztuczna inteligencja.
Numer 2. Filip II. Ze wszystkich opisywanych dzisiaj władców i władczyń, właśnie ten był najpotężniejszy, bo swego czasu władał Hiszpanią i Portugalią, ale Hiszpania miała wtedy imperium, które obejmowało prawie całość obu Ameryk. Co ciekawe, Filip od dzieciństwa zmagał się z problemem, którego bardzo się wstydził, mianowicie z uwagi na to, że pochodził z dynastii Habsburgów, gdzie normą było żenienie kuzyna z kuzynką czy tam inną siostrą. Miał, nazywając rzeczy po imieniu, dosyć krzywy ryj, konkretniej nieco przekrzywiony podbródek, ale znalazł zajebisty patent, żeby to ukryć. Zapuścił brodę. I do tego ta broda całkiem nieźle mu pasowała. Nosił też krótkie włosy, które jak na tamte czasy dalej były dosyć odważną fryzurą. I podobno z uwagi zarówno na status, jak i na wygląd, nigdy nie narzekał na brak kobiet wokół siebie. I numer 1. Maria Antonina. O ile zdecydowana większość kobiet na dzisiejszej liście zasłynęła z tego, że były ładne i były czyimiś żonami, o tyle <laughs> Maria Antonina zasłynęła głównie z tego, że straciła życie na gilotynie, bo ktoś postanowił uwalić jej łeb kawałkiem żyletki przyczepionej do takiej wielkiej dechy. Zresztą pewnie wiecie, jak wygląda gilotyna, a jak nie, to wygląda tak. Zachowała się bardzo ciekawa historia, która mówi o tym, że kiedy Ludwik XVI, który jeszcze wtedy nie był Ludwikiem XVI, tylko zwykłym francuskim księciem, ale to nie jest istotne dla tej historii, miał poślubić Marię Antoninę, to zgodnie ze zwyczajem wysłał na austriacki dwór, z którego Maria pochodziła, posłańca, żeby ten przyjrzał się kobiecie i opisał mu, czy ta Maria Antonina wygląda spoko. A posłaniec wrócił, mówiąc, że ma ona dobre biodra do rodzenia dzieci, co w języku ówczesnym dyplomatycznym oznaczało, że nie ma cycków, ale jest dupa. Jednak Maria poradziła sobie zarówno z małym biustem, jak i małą nadwagą. Tą drugą rozwiązała przy użyciu ciuchów, bo nosiła jednocześnie duże suknie i mały gorset, który ściaśniał jej fity i robił dzięki temu efekt taki, jakby faktycznie miała zarąbistą talię. A jeżeli chodzi o ten pierwszy problem, wierzcie lub nie, ale XVIII-wieczna królowa Francji była jedną z pierwszych kobiet, o których wiemy, które używały push-upa. Zgodnie z modą nosiła też białą perukę, zatem nie trzymając Was dłużej w niepewności, oto Maria Antonina. Koniecznie dajcie znać, który władca według Was wygląda najlepiej oraz pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki wielkie, do zobaczenia i cześć. Helikopter. Helikopter, helikopter. Jest bardzo ładna szyszka.